W miniony wtorek ukazał się w kioskach miesięcznik Karkonosze. Wielu jeleniogórzan zna ten miesięcznik, który ukazuje się w naszym mieście już od wielu lat. Parę słów o jego przyszłości powie redaktor naczelny pan Janusz Cwen.
Pismo w tej szacie graficznej ukazuje się po raz ostatni. W lipcu, w pierwszych dniach lipca tego roku pismo będzie miało kolorową okładkę i czarno-biały druk offsetowy, dużo lepszy pod względem technicznym. Poza tym zamierzamy od lipca, już w tym ponownie wydaniu miesięcznym, rozszerzyć zasięg działania, że tak powiem, i dotarcia do szerszego grona czytelniczego. Będziemy w nim informować również o tym, nie tylko co się dzieje w województwie jeleniogórskim, ale także w nowo utworzonym euroregionie Nysa. Pismo w tej szacie graficznej, w tym kształcie, choć on się zmieniał w okresie jego istnienia, no, powstało to pismo w październiku siedemdziesiątego siódmego roku. Ówczesnym redaktorem odpowiedzialnym był pan Janusz Rozlał. Później pismo przejął redaktor Andrzej Grzelak i kierował tym e, miesięcznikiem aż do lutego dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Sądzę, że ten zamknięty okres działalności miesięcznika Karkonosze no, na trwale się wpisał w kulturę i wydarzenia turystyczne naszego regionu, a nowe wydanie lipcowe będzie nie mniej atrakcyjne.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.